Cześć, witajcie, dzisiaj gramy w Brawl Stars. Jest to pierwszy raz na moim kanale, kiedy coś takiego nagrywam. Choć mimo to, że nagrywam pierwszy raz na telefonie, więc no. Za niedługo się kończy sezon, a ja bym chciał nagrać coś. Jak się wam w ogóle... Nieważne. Jak się wam podoba ten skin? Bo on jest taki fajny. Tego chłopa. Ale dziwny trochę jest to, że ta szyja tutaj to jest takie, nie wiem. No, dzisiaj sobie zagramy w Brawl Stars. W ogóle jak to ma wygląda? Nie wiem. A tak w ogóle jak się... Który z tych power-upów się wam najbardziej przydał? Bo ja grałem, bo ten mi się najbardziej przydał, bo gram postaciami tylko z tego power-upa, więc no. No ale no, dzisiaj sobie gramy w Brawl Stars. Gdzie są skrzynki? Nie, skrzynki mi niszczą tam. Ała. O, ja też zdechłem. No to nie no. Ale zabiłem kogoś, to się liczy. Zabiłem go, to się liczy, to jest najważniejsze. Zabiłem kogoś. No w dupie, że umarłem, zabiłem kogoś. Nie ma. Nie! Internet się przydy. Najne. Nie zabijesz mnie. Naprawdę chciał mnie zabić. No co? Gdzie pani ucieka? No to ja już zdechłem. No to zdechłem. <laughs> Nie. O, ja jestem trafiony. No to zdechliśmy w ogóle. I on się jeszcze nie rusza. Idealnie, powiem wam. Szczerze mówiąc. Ale no. Tak to wygląda, szczerze mówiąc. Kurde, tyle pucharków straciłem w tym. <laughs> Ale gówno. W ogóle wy w ogóle dostaliście tego SpongeBoba, bo troszkę czuję, że ten klub mój się, no jak to powiedzieć, nie uda mu się.
Ten klub, w którym jestem, no nie udało się, niestety. A kupować mi się tego skina też nie chce, bo on jest taki brzydki troszkę, można powiedzieć. Nie podoba mi się po prostu. Nie! Nie wiem, gdzie ja strzelam. Jeszcze strzelam w niego. O nie, to jest pan Ksinka? Co ja mówię w ogóle? Jaki pan Ksynka? Kim jest pan Ksynka? Nie, krakaka! No to zdechliśmy, <laughs> znaczy się ja. Kenny, uda ci się Kenning. I zdechł. Nie udało się. Tracimy więcej pucharków. A postaci zmieniać mi się nie chce w ogóle. Nie chce mi się w ogóle grać. No. Ciekawe, jak mnie słychać w ogóle. Grę. Czy mnie w ogóle słychać, to jest pytanie. Dobra, niszczymy księgi. A, naj, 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 zdechłem, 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 nie strzelaj w skrzynki, tylko w niego, debilu. Mam więcej z gówna, zdechłem. <laughs> Mam więcej gówna. Kurnia, nudzi mi się i nie mam co robić, dlatego nagrywam te gówienka takie. O, zdechłem prawie. Ja już zdechłem, ale nie zdechłem jeszcze. Kradnę to szybko, kradnę, kradnę, nie kradnę, nie kradnę. Giń! Najne, zabiła mnie. Już ja powracam do gry w ogóle. <laughs> Może się jeszcze nie uda się, postechłem. <laughs> Dawaj, Primo! Nie, Primo! Nie! Nie! Ała, moja ręka. A tu jesteśmy na drugim miejscu. I to się liczy jako wygrana. <laughs> Jej, szatki start. O. Nie chcę! Chcę wyjść. Nie! Nie! Wyjść chcę. Ja nie mogę wyjść. Zdechłem, zdechłem, zdechłem. Oj, kurwa. <laughs> Nie uciekniesz. Zginąłem w ten sam sposób, co ja. Więc no, a ja w ogóle, co ja tu mam za zadania? W ogóle nie, jak widać, to jest, no, nie chciało mi się w ogóle nic robić w tym sezonie. Ten sezon to jest w ogóle. Okej, zagrajmy tu kimś innym. Kimś, kim umiem grać, czyli nikim. <laughs> Nie wiem, kim zagrać. Nie, ja to wytnę. Witajcie po cięciu! Co masz? A, ja pura w ogóle nie wyprałem, <laughs> jestem głupi. O, strzelałem mnie. Zdechłem. <laughs> Ała, zdycham. Rysunki wydaje gówniaste. A, jeszcze weszłem w to gówno. A, zresztą setałem, sepiłem jedną osobę, mogę kończyć. <laughs> Nie, A, to mamy teksty. No już tak. Nie wiem, akurat się nakra, nic będzie słychać, nic w ogóle będzie coś słychać, więc no. I tak zdechłem. <clears throat> Mówiąc szczerze, nie chce mi się grać w ogóle już. Tam chciałem strzelić, nie wiem czemu. Tam to tu. To jest? <gasps> Ale jaja, nie wiem, co to robi. Wiem skina czy coś. Okej, jakiś kwadraty robić główka. Ja cię kręcę. Ja! Nie wiedziałem o tym, ale jaja. Jak się zmienia kolor? Nie wiem, semaruję całe wszystko tutaj na czerwono. Dobra, nie chce mi się. Nie wiedziałem, że to są takie, jakie to są jeszcze funkcje, a inne funkcje mnie nie łączą. Co to? Nie ma, że tak, gramy. Super, wierczym akurat teraz. Ja? Ja miałem zmienić rapura, jestem za głupi na tą grę w ogóle. A, nie zdechnę! A, niszczę wszystko! <laughs> Nie, nie, zdechłem i tak. Ale zniszczyłem środek. To się liczy, siadłem trochę teammate'a. Starym ludziom i to się liczy. Nie zabijesz mnie. Dobra, kij, mam w tuby. Nie, naj, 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 naj! Nie chciałem mu dać szybkości. Tupa spierdniczą, że nie chcę zdychać. Jeszcze. Cicho, cicho, cicho. O, na, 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 sa, na, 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 sa, na, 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 ja pierniczę w ogóle, ale tutaj ludzie zdychają. No i tupa. Nie wykram, macie jajce.
Mogę w końcu zmienić pura. W końcu, no ja nie mogę. A pociąga. Sąsiedkę. Łotiopa. On ma auto na miesianie. I go nie trafiłem ani razu. On to w topie. Ja się dostałem tam w dupę wszystko. Niech robią, co chcą. Nie, spiernica ode mnie. Ja nie chcę walczyć, ja chcę moje metuszki. Metuszki moje! A że on ma urta. <laughs> Haha. Że ma. Ja w ogóle urty użyłam w tej grze, bo ja już... Ja naprawdę mam dzisiaj dziwny dzień, mam tylko tyle. O ty gównie. Kliknąć mojego niebieskiego ultimata, ale nie mogę. Niebieskiego. W to! To gówno w forowe chcę kliknąć, ale nie mogę. Jej, teraz mi się klikło? Idealnie. No to w dupę. Nie chce mi się już grać w ogóle. I w ogóle było pewnie na coś stać, bo oczywiście dzisiaj jest koniec. Ile mam jeszcze? 300, 400 nie było pewnie stać, więc mam to w dupie. Chciałem powiedzieć, dziękuję za oglądanie. I sayonara! Ty w ogóle Kiwiki Kapor gra. Znaczy się testuje.